Często denerwują nas ludzie, którym jest albo za zimno, albo za gorąco. Ale każdy ma własny próg tolerancji. Możesz przewracać oczami, gdy kolega z pracy zamyka okno w biurze w środku lipca, bo przeszkadza mu bryza. Lecz gdybyś ty doświadczył bardzo niskiej temperatury, nabawiłbyś się odmrożeń. Przyzwyczajeni do zimna Eskimosi by cię wyśmiali, bo dla nich to zwykły chłodek. Jak przetrwać ekstremalne zimno lub upał, będąc zwykłym, nieprzygotowanym człowiekiem, a nie słynnym holenderskim człowiekiem lodu Wimem Hofem, czy utytułowaną meksykańską biegaczką Laureną, która umie wytrzymać każdy upał. Dla nich walka z temperaturą, bicie rekordów i rywalizacja to całe życie. Był jednak przypadek, gdy zwykły wędrowiec Tyson Steele znalazł się między dwoma żywiołami – lodem i ogniem. W pewnym momencie oba z nich stały się dla niego kwestią życia i śmierci. Czy ciepło może zabić? Średnia temperatura ciała człowieka w ciągu dnia waha się od 35,5 do 37,2 stopnia Celsjusza. Najwyższa liczba na zwykłym termometrze rtęciowym to 42 stopnie. Wiesz może czemu? Temperatura 43 stopni jest już śmiertelna dla człowieka. Pamiętasz, jak okropnie się czułeś, gdy termometr pokazywał cokolwiek powyżej 37 stopni? Czasem nawet w zwykły letni dzień, relaksując się w cieniu w stroju kąpielowym, już ci niedobrze. A co gdy masz maraton do przebiegnięcia? Maria Lorena Ramirez to młoda dziewczyna z gorących tropików Meksyku. Wyjątkowo pokochała bieganie. Bardzo łatwo ją rozpoznać w tłumie maratończyków. Wystarczy spojrzeć na zdyszanych sportowców w profesjonalnych butach i shortach. Widzisz tę dziewczynę, która wyprzedza ich w sandałach i sukience? To właśnie Lorena. Mimo wysokiej temperatury też ma na sobie shorty, lecz są one pod wielkimi sukniami. Lorena nie nosi nawet kapelusza. Zdarzyło ci się kiedyś mieć udar cieplny? Dochodzi do niego już przy 41 stopniach. Zaczynasz czuć mdłości, zawroty głowy i osłabienie. Potem pojawia się dezorientacja oraz brak koordynacji. Lecz Lorena biegnie dalej i wygrywa. Nigdy nie jechała transportem publicznym z miasta do miasta. Biegła w palącym słońcu, po gorącej ziemi, w butach zrobionych z przetworzonych opon. I robi tak do dziś. Co sprawia, że jest tak niezwykła? Czemu jej ciało wytrzymuje więcej niż ciało zwykłego człowieka? Czy chłód może zabić? Wim Hof po raz pierwszy przezwyciężył ekstremalny chłód w wieku 17 lat. Podczas spaceru młodego chłopaka przyciągnęła zimna woda. Na chwilę wszedłem do wody i pomyślałem, tego mi było trzeba. Kilka miesięcy później Wim spędził pod lodem całe 7 minut.
Jeśli wejdziesz do wody o temperaturze 10 stopni, w ciągu 30 do 60 minut stracisz przytomność, a w ciągu 2 godzin zabije cię hipotermia. Jednak Wim Hof stawiał sobie poprzeczkę coraz wyżej. Spędził 120 minut w przezroczystej kabinie wypełnionej zimną wodą z lodem. Gdy temperatura ciała człowieka osiągnie 30 stopni, rozpocznie się prekonwulsyjne napięcie mięśni. Mięśnie wokół szyi i ramion zaczną się kurczyć, a ręce i nogi zaczną boleć z zimna. Wracając do termometru. Najniższa na nim wartość to 35 stopni. Wtedy zaczynasz się strasznie trząść. Przy 34 tracisz pamięć i rozumowanie. Nie wiesz, gdzie jesteś, co robisz, nie rozpoznajesz nawet swoich bliskich. Serce zaczyna pompować tylko 2/3 całkowitej objętości, a brak tlenu powoduje halucynacje. Śmierć czeka przy temperaturze 29,5 stopnia. Nie powstrzymało to jednak Wima Hofa przed przebiegnięciem maratonu w śniegu na kole podbiegunowym przy minus 35 stopniach. Tym samym zaczęto go nazywać człowiekiem lodu. U zwykłych ludzi śmierć z powodu skrajnego zimna występuje 17 razy częściej niż ze skrajnego gorąca. Więc jak radzi sobie Wim Hof? Czy ma jakieś supermoce? Podczas gdy Wim Hof wspina się na Mont Blanc w samych gaciach, my łapiemy gorączkę po chłodnym wieczorze. Prasarn Homtong mieszkał w prowincji Bueng Kan w północno-wschodniej Tajlandii, w niewykończonym budynku bez okien i drzwi. Pewnej nocy, gdy temperatura spadła do 9 stopni, oddał ośmioletniej córce wszystkie swoje koce. Około północy dziewczynka wstała i zwróciła ojcu jeden koc. Lecz było już za późno. Temperatura na Mont Blanc może wynosić około 3 stopni. Jest to temperatura wewnątrz zwykłej lodówki. Czemu niektórzy wytrzymują ekstremalny chłód, podczas gdy inni umierają z zimna we własnym domu? Jak przygotować się na sytuację, gdy chłód lub upał łapią z zaskoczenia? To właśnie przeżył Tyson Steele. Wraz ze swoim psem Philem mieszkał w odizolowanym rejonie okręgu Matanuska-Susitna na Alasce. Śnieg jest tam głęboki i może sięgać do klatki piersiowej, a temperatura może spaść do minus 40 stopni. Tyle, a 9 stopni to już wielka różnica. Pewnej nocy Tysonowi było bardzo zimno i postanowił rozpalić piec kartonem. Przy najmniejszej nieostrożności tektura uniosła się i zapaliła wewnątrz komina. Steele ujrzał płonącą dziurę w suficie. Wkrótce cały dom stanął w ogniu.
Zabrał kilka rzeczy i uciekł z domu, ale wtedy zauważył, że jego pies nie pobiegł za nim, zostając w płonącym budynku. Zapominając o instynkcie samozachowawczym, Steele wrócił do budynku, by ratować labradora, lecz niestety nie mógł go dosięgnąć. Słysząc wycie psa, Tyson postanowił uchronić Phila przed bolesną śmiercią. Wziął karabin i zaczął strzelać w stronę psa, ale nie trafił. Wycie to na długo pozostanie w jego głowie. Steele też krzyczał. Uciekając przed ogniem, zachrypiały runął w śnieg. Musiał się schronić w śnieżnej zaspie. Gdy temperatura spadła poniżej minus 30, zaczął tracić rachubę dni i marzył o tym, by umrzeć we śnie. I tak czekał na mrozie przez 20 dni, aż znaleziono go przez napis SOS, który wyrysował w śniegu. Tyson Steele to zwykły człowiek, który przezwyciężył ciepło i chłód. Jak widać, każdy, nawet ty, może przetrwać wbrew tym śmiertelnym żywiołom. Ale w jaki sposób? Wim Hof pozwolił wykonać na sobie eksperymenty, aby odkryć przepis na samokontrolę. Wim wymyślił specjalny system oddychania, którego naucza. Jak wiemy, adrenalina sama produkuje się w organizmie z ekstremalnych i nagłych doświadczeń. Nikt nie może aktywować jej na żądanie. Poza Wimem udowodnił on lekarzom i naukowcom, że potrafi sam stymulować poziom adrenaliny za pomocą zimna i oddychania. W bezruchu kontrolował swoją fizjologię i generował tyle adrenaliny, ile wytwarza się u ludzi, którzy pierwszy raz w życiu skaczą na bungee. Sposób Wima Hofa na oszukanie organizmu jest całkiem prosty. Zrób jak najgłębszy wdech, a następnie wydech, bez wysiłku. Powtórz 30 razy. Następnie wypuść całe powietrze i nie oddychaj do 2 minut. Odczuwając brak powietrza, zrób wdech i wstrzymaj oddech na 15 sekund. Powtórz trzykrotnie. Stały trening i hartowanie oddechu to droga do samoregulacji. To powietrze i oddychanie są głównym źródłem zbawienia. Hof uważa też, że ludzie stracili kontakt z zimnem, zaczęli nosić ciepłe ubrania, przyzwyczaili się do wygody. Powiedział: możemy lecieć na Księżyc, Marsa, gdziekolwiek, a nie rozumiemy w pełni własnego ciała. Wim Hof spędza dużo czasu na łonie natury, a będąc z dala od niej czuje, że rozpada się na kawałki. Lorena dużo milczy i nie lubi rozmawiać. Zamyka się w sobie, gdy idzie pasać kozy lub opiekować się sowami. Długo siedzi na wzgórzach, wpatrując się w słońce, jak Tyson Steele. Gdy wędrował, zawsze był blisko natury i czuł się jej częścią.
To właśnie druga rzecz – medytacja. W każdej niezrozumiałej sytuacji wycisz się i spójrz w głąb siebie. Ujarzmij ciało za pomocą tego, co dzieje się w głowie. Nawet jeśli wokół płonie ogień lub zbliża się lawina, pamiętaj, że jesteś częścią natury i odpowiedź leży w tobie. Trzecią rzeczą, która ci pomoże, jest twój głos. Co cię napędza, motywuje, co sobie wmawiasz, a czego nie wmawiasz? Wim Hof stara się całkowicie uwolnić od myśli. Podczas maratonu Laurena też nie myśli o niczym poza światłem. Śpiewa w głowie kojącą starą piosenkę o świetlikach. Nie bez powodu. Ma przed sobą światło i biegnie w jego stronę. Tyson Steele ma w głowie milion myśli. Co zrobić? Co się z nim stanie? Przecież stracił wszystko. Jednak wszystkie myśli zagłusza wycie ukochanego psa, który płonie żywcem.
Przepraszam, Phil. Zawiodłem.
Miał dylemat. Poddać się, a nawet popełnić samobójstwo. Albo przeżyć, zobaczyć bliskich i godnie pochować Phila. Jeśli kiedykolwiek będziesz na skraju śmierci z zimna czy gorąca, oddychaj, uspokój się, by usłyszeć głos w swojej głowie, który każe ci walczyć dalej.